Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy keks. Potrzebować będziemy cztery duże jajka, półtora szklanki mąki pszennej, pół szklanki mąki ziemniaczanej, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki oleju, szklanka cukru i dwadzieścia deko ulubionych bakali. U mnie to są orzechy, daktyle, orzechy włoskie, orzechy laskowe, rodzynki ulubione i łyżka mąki. Bakalie opruszyłam mąką i wymieszałam. A teraz jajka ze szczyptą soli i cukrem ubiję na puszystą masę. Masę jajeczną już mamy ubitą. Dolewamy olej. Dodajemy obie mąki i cały czas mieszamy. Tak. Ciasto już ma jednolitą konsystencję. Należy połączyć z bakaliami. I ciasto przełożymy do formy. Formę mam częściowo wyłożoną papierem do pieczenia. Wyłożymy do formy jedenaście na dwadzieścia pięć centymetrów i będziemy keks piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Zawsze powtarzam, do suchego patyczka. I ciasto należy wyłożyć. Tak. Wyrównujemy i keks wędruje do piekarnika. Zawsze patyczkiem sprawdzamy, czy już ciasto jest upieczone. To jest najlepszy sposób, ponieważ każdy ma inny piecyk i keks wędruje do piekarnika.
I tak oto wygląda keks. Jest on gorący. Pokroimy kawałeczek. Oj, tu podeszedł mi orzech. I tak wygląda keks. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Keks.